Witam Państwa bardzo serdecznie w cotygodniowym magazynie o Katowickiej Lidze Piłkarskiej Szóstek Red Box. W tym tygodniu zaczynamy pytaniem konkursowym. Która drużyna ma najwięcej w całym kraju występów w lidze Red Box? Chodzi tutaj o lata, w których prowadzone były dokładne statystyki, czyli od sezonu jesień 2009. Jak co tydzień wszelkie poprawne odpowiedzi prosimy przesyłać na adres mailowy ligislask@redboxsport.pl. A teraz nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa na najciekawsze wydarzenia z Ekstraligi.
W dalszym ciągu z kompletem zwycięstw pozostaje w Ekstralidze zespół biura podróży Kajman Travel. Mecz z Beltimexem zaczął szóstką zawodników, a reszta dojeżdżała już w trakcie spotkania. Nie miało to jednak większego wpływu na przebieg pierwszej połowy spotkania. Już po 2 minutach Kajman prowadził 1-0. Adam Wilczek otworzył wynik meczu i choć po bramkach Michała Brysia i Kamila Klaużyńskiego to Beltimex prowadził 2-1, to w miarę upływu czasu przewagę osiągnął Kajman. Po 25 minutach zespół ten prowadził już 6-3. W drugiej odsłonie tego meczu, mimo że Kajman miał już kilku graczy na zmianę, lepiej prezentował się Beltimex, który po golach Klaużyńskiego, Rafała Ficulaka i Daniela Jędrzejczyka doprowadził do remisu. 3 punkty Kajmanowi zapewnił Ariel Afeltowicz, który w ostatnich fragmentach gry strzelił 2 bramki i wraz z zespołem cieszyć się mógł po ostatnim gwizdku sędziego ze zwycięstwa 8-6. Jak pewnie większość z Państwa już zauważyła, w tabeli Ekstraligi mamy tylko 14 zespołów. Wszystko przez to, że z rozgrywek wycofał się zespół Nikolai i tu ważna informacja dla wszystkich uczestników ligi. Tak jego mecz z Rajsem, jak i dwa kolejne walkowery, jakie Nikolai oddało, zostały anulowane, a tabela Ekstraligi uszczupliła się do 14 zespołów. Tym samym w sezonie wiosna 2012 szeregi najwyższej klasy rozgrywkowej opuszczą tylko 3, a nie 4 zespoły. Po małym falstarcie, jakim niewątpliwie były porażki w dwóch pierwszych wiosennych występach, pnie się w górę pierwszoligowej tabeli zespół Minowy Ekochem. Po bramce Rafała Chyry zespół ten prowadził z SM Górnik 1-0. Jeszcze w pierwszej połowie wyrównał Paweł Wojciechowski i remisem zakończyła się pierwsza połowa. Po zmianie stron Minowa po golach Damiana Banasza i Roberta Żyski prowadziła 3-1. Wojciechowski jeszcze raz poderwał swój zespół do walki, strzelił bramkę kontaktową, ale Minowa na więcej graczom SM Górnika już nie pozwoliła i po dwóch celnych trafieniach Arkadiusza Żyły oraz bramkach Jakuba Puszczewicza i Artura Bielaka wygrała mecz 7-2.
Tabela pierwszej ligi grupy A prezentuje się następująco. Kartonia jest liderem po 5 meczach 13 punktów. WWT również w 5 meczach 12 punktów. Węglozbyt na zdobycie 12 punktów potrzebował 4 meczy. Zatem rywalizacja w tej grupie na pewno będzie bardzo fascynująca. Tabelę zamykają Prima Luku Katowice oraz South Blast, które w 4 meczach zdobyły 1 punkt.
Wiceliderem tabeli jest w pierwszej lidze grupie B zespół KS Szarlej. Po bramkach Bartosza Ignaca i Tomasza Andraczaka prowadził z Normą Katowice 2-0. Na początku drugiej połowy podwyższył ponownie Ignac i choć Adrian Wawrzyniak strzelił gola dla Normy, to kolejne 3 zdobyła ekipa z Szarleja, która ostatecznie wygrała 6-1. W tabeli pierwszej ligi grupy B na prowadzeniu Fort Nowy Dwór Bytom, który w 5 dotychczasowych spotkaniach zgarnął 15 punktów, czyli wszystko co mógł. Natomiast z drugiej strony tabeli Tyskie Browary Książęce KP Tychy w 4 spotkaniach ten zespół jeszcze nie zdobył punktu. Piąty mecz i piąte zwycięstwo. Dodać trzeba zwycięstwo bardzo pewne i przekonujące. To bilans wicelidera drugiej ligi grupy A zespołu Tricolore Pizza. Gracze tej drużyny na niewiele pozwolili swoim rywalom, czyli wypożyczalni budowlanej.pl. Po bardzo dobrym występie mecz zakończyli zwycięstwem 8-3.
Tomasz Cichy, kapitan drużyny Tricolore Pizza. Dzisiaj wygrany pojedynek z wypożyczalnią budowlaną. Dwa słowa o meczu bym prosił.
Byliśmy drużyną, która, myślę, Prowadziła grę. Na początku ciężko było strzelić pierwszą bramkę, no ale jak już ta pierwsza wpadła, kolejne się posypały. No nie będziemy ukrywać, że naszym celem głównym jest awans, powrót do pierwszej ligi, ponieważ jesteśmy drużyną wychodzącą z połączenia Janeksu oraz Thousand United z zeszłego sezonu. Wzmocniliśmy się, no i mamy aspiracje awansu.
Macie króla strzelców w waszej drużynie, być może będzie dużym wzmocnieniem do awansu.
Mamy króla strzelców, bo ma super asystujących. Z czym, że no oczywiście staramy mu się też pomagać, aby jak najwięcej tych bramek strzelił. No i życzymy mu, żeby królem strzelców został.
Tricolore Pizza, znaczy chodzicie po meczu tak, wygraną drużyną na dobrą pizzę.
Tak jest, polecam wszystkich też tą pizzę na osiedlu Tysiąclecia. Nasza siedziba klubowa, tam zawsze po meczu, teraz też się tam udajemy na zwycięską herbatę, no fetować i oby tak zawsze było.
I tam obmawiacie plan na następnego, rozrysowujesz przeciwnika i stąd te zwycięstwa.
Tak jest, mamy mózg całej drużyny. Nie będę zdradzał, kto nim jest, aby rywale go nie wyeliminowali z dalszej gry. No ale zawsze analizujemy, co było źle w danym meczu, staramy się to wprowadzać. Czy to wychodzi? Ocenimy to na koniec sezonu.
Czego serdecznie życzymy i powodzenia i w dalszych grach.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.
Imponująco w tym sezonie prezentuje się zespół Kamikadze, który w 6 meczach zdobył komplet punktów. Nie inaczej Tricolore Pizza, natomiast ta drużyna rozegrała 5 spotkań. A trzeci w tabeli RR Projekt Manhattan. Ta drużyna tylko raz zgubiła punkty. Po drugiej stronie tabeli 14 i 15 kolejno Holden i LCKIK Katowice. Te drużyny nie zdobyły jeszcze punktów, a meczy do zakończenia sezonu coraz mniej, co za tym idzie czasu na zdobywanie punktów również. Drużyna SBL z początkiem kwietnia jakby otrząsnęła się z zimowego snu. Przed tygodniem pokonała Szaleńców 9-6. W tej kolejce nie dała najmniejszych szans zespołowi Audyter, pokonując ich 13-4. Po 4 bramki dla SBL zdobyli Marek Wojtowicz i Marcel Wykręt.
Po 25 minutach WSD Rudkol Katowice po bramkach Tomasza Masternaka, Daniela Kowalskiego i Henryka Skrzypca prowadził 3-1 w pojedynku z Piastem Tauzen. Dla Piasta celnie trafił Dominik Cieplik. W drugiej połowie nic się już nie zmieniło w obrazie gry i po kolejnych trzech golach zdobytych przez WSD to ten zespół sięgnął po pełną pulę w tym meczu, wygrywając 6-3. W tabeli drugiej ligi grupy B na prowadzeniu Old Boys Zabrze. Ta drużyna w 5 spotkaniach rozegranych zdobyła komplet punktów. Drugi i trzeci Markus Jaworzno i Piemir Tarnowskie Góry po 5 spotkaniach 12 punktów na koncie tych drużyn. Tabelę zamyka Piast Tauzen, 5 meczów i 1 minusowy punkt. 14 Śląsk Katowice i 13 Szaleńcy. Te drużyny bez zdobyczy punktowej jak do tej pory. Gate Protect do tej pory zdobył tylko jeden punkt. Wydawać by się mogło, że mecz z Czerwonymi Bykami to dobry prognostyk na zdobycze punktowe. Jednak nic bardziej mylnego, już do przerwy było 3-0 dla Czerwonych Byków, a po ostatnim gwizdku sędziego w protokole meczowym widniał wynik 5-1.
Po przegranej w pierwszym meczu sezonu z Esabem Katowice 2-3 drużyna Go30 Futsal Team odnotowuje same zwycięstwa. Nie inaczej było w pojedynku z Job Express. Wynik 11-1 mówi sam za siebie, a my możemy upatrywać w Go30 Futsal Team pretendenta do awansu. W tabeli trzeciej ligi grupy A na prowadzeniu FC Aladdin, drugi FC Szacun Pub i trzeci Go30 Futsal Team. Z drugiej strony tabeli natomiast Job Express, Gate Protect i S-Tuning. Po serii 5 zwycięstw przyszedł czas na pierwszą w tym sezonie porażkę. Mowa tutaj o zespole Galus.pl. Katem studentów reprezentujących swoją uczelnię była drużyna Bonito Murckiej, która wygrywając 6-3 wskoczyła na trzecie miejsce w tabeli. Drużyna Cosmic FC po zwycięstwie z Altą Slesia 9-4 również w meczu z Katolami nie pozostawiła wątpliwości, kto jest lepszy i wygrał aż 14-2. W zespole Katoli daje się we znaki brak najskuteczniejszego zawodnika Łukasza Woźniaka, który leczy kontuzję. W zdobywaniu goli wyręczyli go Marcin Dylus i Kuba Kudełka, ale to zdecydowanie za mało, by myśleć o zdobyczy punktowej.
Łukasz Wolak, mózg drużyny Kosmik, jednocześnie kapitan. Co jeszcze?
Dokładnie, no i ustalam taktykę i wszystko, ale ogólnie to gramy drużyną, prawda? Tutaj to kapitan to jest tylko znaczek, prawda? A także my gramy razem, że wszyscy razem ustalamy wszystko, jesteśmy jedną drużyną. Nie ma takiego kapitana, który... Jedyne coś mogę powiedzieć, pomóc, bo wcześniej grywałem w piłkę i no i coś tam parę tych taktyk i wszystkiego rozumiem i no i staram się to chłopakom przekazać, prawda?
4 mecze, w tym jedno zwycięstwo na razie. Dzisiaj gracie z outsiderem, z Katolami i myślę, że powinny być 3 punkty.
Dokładnie. No liczymy na to, bo trenujemy razem co niedzielę, wiadomo, tutaj mecze, zgrywamy się, wszystko idzie do przodu. No i na pewno powalczymy o te 3 punkty i będziemy się starać o tą pierwszą szóstkę, która będzie grała w tej grupie mistrzowskiej, tak? Jak to ma być, więc tak będziemy chcieli zagrać.
Skąd pomysł grania w lidze Redboxa? Jesteście nową drużyną, zaczynacie od trzeciej ligi.
Tak, wziął się z tego, że grywaliśmy razem na hali, bo część z nas studiuje na Śląskim Uniwersytecie Medycznym, część jest po prostu chłopaków z Katowic i tak znaliśmy się i pomyśleliśmy, że spróbujemy swoich sił. No i fajnie na razie to się układa, coraz bardziej się zgrywamy, więc idzie do przodu.
Jak wam się podoba cała liga?
Bardzo fajnie, profesjonalnie, właśnie podobają nam się te wywiady, statystyki, wszystko, jesteśmy zachwyceni i na pewno w przyszłości będziemy udział brali w rozgrywkach, to jesteśmy tego pewni i zdeterminowani.
Fajnie, dziękuję i życzymy wygranych.
Dziękujemy.
Spotkanie drużyn, które jak do tej pory schodziły z boiska pokonane. Tak najkrócej można zapowiedzieć mecz pomiędzy ZRG Górem a Altą Slesią. Spotkanie to było nadzieją na odbicie się od dna dla jednych, jak i drugich, a w szatni przed meczem można było usłyszeć kiedy jak nie dzisiaj. Ten mecz lepiej ułożył się dla panów z Alty. Prowadzili oni do przerwy 2-1, druga połowa zakończyła się tym samym rezultatem i wynik końcowy brzmiał 4-2. Tabela trzeciej ligi grupy B prezentuje się następująco. Pierwszy Bobrek Team, drugi Gallus, trzeci Bonito Murcki. Tabelę zamykają ZRG Górem i Katole.
W tym tygodniu w bramce w naszej szóstce kolejki znalazł się Dariusz Choroj z zespołu Galen. Nieczęsto się zdarza, że bramkarz na Redboxie przez całe 50 minut zachowuje czyste konto. Zdarzyło się tak w spotkaniu Galen z S-Tuning.
Pierwsza połowa zakończyła się bezbramkowym remisem. Po zmianie stron koledzy Chorosia strzelili 4 gole, on sam mimo dużej ilości strzałów przeciwnika nie pozwolił się pokonać i po raz pierwszy tej wiosny mógł cieszyć się ze zdobycia kompletu punktów. Michał Chmielowski ze Stars Team Katowice. Bardzo ciężko się gra drużynie Starsów bez Chmielowskiego. Doświadczony zawodnik potrafi prowadzić grę drużyny jak mało kto. Skuteczny w odbiorze, niezastąpiony w pomocy, również pod bramką rywala potrafi się znaleźć i niejednokrotnie rozstrzygnąć losy meczu na korzyść swojego zespołu. Nie inaczej było w ostatnim spotkaniu Starsów z Niegalaktycznymi, w którym strzelając dwie bramki poprowadził swój zespół do zwycięstwa 3-1. Dariusz Pinczak z Atri. Nie od dzisiaj i nie od wczoraj wiadomo, że ten zawodnik ciągnie grę drużyny Atri. Bardzo skutecznie niejednokrotnie w pojedynkę wygrywa ligowe mecze. W ostatnim spotkaniu z Tyskimi Browarami Książęcymi KP Tychy strzelił 5 goli, a jego Atria wygrała mecz 9-2. Krzysztof Renner, zespół Techcom. Jego drużyna w strugach ulewnego deszczu rozegrała bardzo ciężki pojedynek z metalowcami Fiat Auto Poland. O losach spotkania przesądził właśnie Renner, który praktycznie każdy strzał zamieniał na gola. Łącznie strzelił ich 6, a jego Techcom wygrał trzecie wiosenne spotkanie, tym razem w stosunku 9-5. Tomasz Łukasik z Go30 Futsal Team. Podobnie jak Renner strzelił w ostatnim swoim spotkaniu aż 6 goli. Wszystkie 6 po zmianie stron. Do przerwy jego zespół tylko dwa razy pokonał bramkarza JobExpress.pl. Początek drugiej odsłony spotkania to popis skuteczności Łukasika. Bardzo szybko podwyższył najpierw na 3, a potem 4-0. Następnie dołożył jeszcze 4 celne trafienia, a jego zespół odniósł przekonujące zwycięstwo 11-1. Ostatnim zawodnikiem w szóstce kolejki jest Adrian Gaudecki z Bonito Murcki. Lider klasyfikacji najskuteczniejszych strzelców w trzecioligowej grupie B udowodnił swoje nieprzeciętne umiejętności w miniony piątek, kiedy to jego zespół zmierzył się z dotychczasowym liderem zespołem Gallus.pl. Strzelając 4 gole nie tylko umocnił się na pozycji lidera w tej klasyfikacji, ale również wydatnie pomógł w zwycięstwie 6-3.